NV Kasyno to platforma hazardowa online, która łączy bogaty wybór gier z wysokim standardem bezpieczeństwa. Działa na licencji, co gwarantuje legalność i przejrzyste zasady. Rejestracja zajmuje tylko kilka minut. Wystarczy wypełnić formularz, potwierdzić dane i można korzystać z pełnej oferty. Biblioteka gier obejmuje ponad 5000 tytułów od renomowanych producentów, takich jak NetEnt, Pragmatic Play, Play'n GO czy BGaming. Do wyboru są automaty w różnych motywach, jackpoty z dużymi pułami, klasyczne gry stołowe, kasyno na żywo z profesjonalnymi krupierami oraz szybkie gry instant. Popularne pozycje to m.in. Starburst, Sweet Bonanza, Gates of Olympus i Big Bass Bonanza. Nowi użytkownicy mogą skorzystać z bonusu powitalnego w PLN, łączącego dopasowanie wpłat z darmowymi spinami. Dla stałych graczy przygotowano cashback, cykliczne promocje i program VIP oferujący dodatkowe korzyści. Metody płatności obejmują karty, blik, szybkie przelewy, e-portfele oraz kryptowaluty, a wypłaty w większości realizowane są tego samego dnia. Wszystkie transakcje chronione są szyfrowaniem SSL, a obsługa klienta w języku polskim działa 24 lipca. Link znajduje się w opisie i komentarzu.